Kiedy życie depcze, przestawia w bani klepkę, bo ciśnienie ponad setkę, fetkę w manetkę. Dzwoń na karetkę, w bledkę płoń. Dzwoń na karetkę, w bledkę gibon. Kiedy życie depcze, przestawia w bani klepkę, bo ciśnienie ponad setkę, fetkę w manetkę. Dzwoń na karetkę, w bledkę płoń. Dzwoń na karetkę, w bledkę gibon.
Zatrzymaj mnie,
nie da się, robię rap. Chcesz to poczuć, tak jak ja.
Dawaj hajs,
no to masz, no i gra.
Robimy rap
i za twoim przewodem
masz mi
tutaj grać i nie mówić, że nie możesz.
Kiedy życie depcze,
przestawia w bani klepkę,
bo ciśnienie ponad setkę, Dzwoń na karetkę, Dzwoń na karetkę,
fetkę w manetkę. w bledkę płoń. w bledkę gibon.
Nad tematem myślę, o czym napiszę. Wiem, po co nocą dłonie mi się pocą, kiedy tańczę z długopisem, to kartki ćwiczę.
Przerywam ciszę.
Więcej słyszę, więcej widzę, więcej czuję,
że w tą noc w końcu to zrozumiem.
Kiedy życie depcze,
przestawia w bani klepkę,
bo ciśnienie
Ciśnienie ponad setkę, fetkę w manetkę, dzwoń na karetkę, w bledkę płoń.
Kiedy życie depcze, przestawia w bani klepkę, bo ciśnienie ponad setkę, fetkę w manetkę, dzwoń na karetkę, w bledkę płoń.
Dzwoń na karetkę, w bledkę gibon.
Kiedy życie depcze,
przestawia w bani klepkę, bo ciśnienie ponad setkę, fetkę w manetkę, dzwoń na karetkę, Dzwoń na karetkę, w bledkę gibon.
w bledkę płoń. Czasami mam i dlatego życie ty i ja,
tak samo jak ty my razem w nim. Kim jestem? Jestem tym płynnym, mym innym tym, to rymem mym bym był. Rymował i od rymów tył, to styl by wystylizował go ktoś taki jak ty. Kiedy życie depcze, przestawia w bani klepkę,
bo ciśnienie ponad setkę, fetkę w manetkę,
dzwoń na karetkę, w bledkę płoń. Dzwoń na karetkę, w bledkę gibon. Kiedy życie depcze, przestawia w bani klepkę, bo ciśnienie ponad setkę, fetkę w manetkę, dzwoń na karetkę, w bledkę płoń. Dzwoń na karetkę, w bledkę gibon.
Kiedy życie depcze, przestawia w bani klepkę, fetkę w manetkę, dzwoń na karetkę, dzwoń w bledkę gibon, płoń, płonie on, płonie John, płonie dłoń, płonie ponad setkę, płonie ona, płonie on.
Kiedy życie depcze, przestawia w bani klepkę, fetkę w manetkę, dzwoń na karetkę, dzwoń, dzwonię, to dzwoń, dzwoń. Mój ulubiony temat, do którego wracam i polecam. Zielono-żółta trawa, taka delikatna sprawa. Będzie to daj znać, mogę stanąć w kolejce, może już się zacząć śmiać. Nie chcę i kropka, niech to potrwa. XXM, niewiadome symbole, na przykład B. Jadłeś kiedyś kota, byłeś na czarnej mszy? Nie mów, że nie, co to nie ja, co to nie ty. A widzisz różnicę? Gandzie pal, co to znaczy guziczek łal. Jak chwycę tajemnicze tajemnice, to chwal za to niesamowite miliony liter. Jak przegryziesz sobie języczek, nagrałem już płytę, zaraz nabite, sativa, a możliwe nabiłem, spaliłem, a może przypomina mi to najsłynniejszą literę w matematyce. Co innego legal pełen i inhalację pojęłem, zapomniałem, bywa, jak się to nazywa, życie i symbole. Teraz to pierdolę, a wy co robicie, uszczelniacze? Przeciek, a może wyciek, przypominacie sobie? Jedno z zwycięstw. Kiedy życie depcze, przestawia w bani klepkę, fetkę w manetkę, dzwoń na karetkę, dzwoń. W bletkę gibon, płoń, płonie on, płonie John, płonie dłoń, płonie ponad setkę, płonie ona, płonie on. Kiedy życie depcze.
Dostajesz, jest równie ważne jak to, co dajesz. Skorzystaj ze specjalnej oferty na fotowoltaikę z magazynem energii. Wejdź na energa.pl lub zadzwoń. Energa. Moc równowagi.